Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego w dużych sieciach fast foodów zawsze panuje tłok, a w małych sklepach budowanych z miłością i troską zawsze panuje pusto? Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy w tej historii jest coś nie tak? Być może problemem nie jest tylko cena i reklama. Może dziura jest znacznie głębsza. Miałem wizję, a raczej koszmar, i po nim nic już nie było takie samo. Moja kawiarnia zawsze była moim największym marzeniem. Proste, przytulne miejsce pachnące świeżą kawą i starannie przygotowanymi słodyczami. Wszystko przygotowane z prawdziwych składników, z myślą o dobru tego, kto tam wszedł. Jednak z biegiem czasu zacząłem widzieć, jak moje marzenie się rozpada. Puste stoły, nietknięte ciasta, kawa stygnie. Tymczasem na zewnątrz rosły kolejki do fast foodów, uprzemysłowiona żywność bez duszy podawana non-stop. I zadałem sobie pytanie, co robię źle? Zacząłem mieć wrażenie, że coś się kryje. Coś, czego nikt nie widział. Albo udawali, że nie widzą. Któregoś wieczoru, siedząc samotnie przy jednym ze swoich stołów, odmówiłem modlitwę. Poprosiłem o odpowiedź. I to, co przyszło, było początkiem końca mojej niewinności. To, co zobaczyłem, pozwoliło mi zrozumieć, dlaczego tak wiele małych firm upada, podczas gdy giganci rosną. Jeśli myślisz, że to wszystko to tylko zbieg okoliczności, przygotuj się, ponieważ prawda jest znacznie mroczniejsza niż sobie wyobrażasz. I zaczyna się tutaj. Tej nocy byłem wyczerpany, fizycznie i emocjonalnie. Kawiarnia, która kiedyś była moim największym marzeniem, teraz wydawała mi się ciemnym pokojem, w którym zostałam uwięziona, bez wyjścia. Rachunki piętrzyły się na ladzie. Ciasta, które zrobiłam z taką pieczołowitością, leżały na miejscu nienaruszone, jakby nikt inny nie chciał skosztować czegoś zrobionego z miłością. A kawa, kawa nie pachniała już nadzieją. To było po prostu kolejne przypomnienie o wszystkim, co poszło nie tak. Na zewnątrz widziałem wibrujące światła fast foodów oświetlające ulice. Świeciły jak przynęta. Pełno ludzi przychodzących i wychodzących, z torbami w rękach, śmiejących się, jedzących, jakby to była najnormalniejsza rzecz na świecie. Tymczasem moja kawiarnia była pusta, cichy, tylko ja i cichy dźwięk znaku na zewnątrz, słabo mrugającego, jakby miał zgasnąć. Usiadłam przy jednym ze stolików, ten, w którym zazwyczaj planuję menu na tydzień, ale nie miałam już siły nawet myśleć o jutrze. Ręce mi się trzęsły, bolała klatka piersiowa. Poczułam się, jakbym samotnie tonęła w ciemnej otchłani. Tam, otoczony pustymi krzesłami i zimnym zapachem stęchłej kawy, spojrzałem na sufit i po raz pierwszy od długiego czasu powiedziałem głośno: Jezu, pokaż mi, co mam robić. Mój głos był drżący, prawie szept, ale w tamtym momencie to było wszystko, co miałem.
Nie była to ani piękna modlitwa, ani mocna. To była szczera prośba, cichy krzyk dochodzący ze zmęczonego serca. Zamknąłem oczy, nie dlatego, że spodziewałam się, że coś się wydarzy, ale dlatego, że nie mogłam już dłużej patrzeć na rzeczywistość. Cisza wzięła górę. Cisza tak głęboka, że wydawała się żywa, jakby powietrze wokół mnie przestało słuchać mojego bólu. Poczułem, że moje ciało staje się ciężkie. Głowa powoli opadała. Sen przyszedł nagle, niczym gęsty cień, odciągając ode mnie myśli. Wszystko pociemniało, jakby mnie pochłonęło coś niewidzialnego. I dokładnie w tym momencie wszystko się zaczęło. Gdy tylko mój umysł odłączył się od kawiarni, poczułem się, jakby mnie zabrano. To nie był zwykły sen. To było coś innego, coś gęstego, duszące. To było tak, jakby mnie wyrwano z krzesła i rzucono gdzie indziej. Miejsce, które nie zostało stworzone tylko ze strachu, zostało stworzone z prawdy, taki, którego nikt nie chce oglądać. Ziemia zniknęła pod moimi stopami, zapach kawy zamienił się w gorzki dym. Lekki wietrzyk wpadający przez okno zamienił się w gorący wiatr, który zdawał się pochodzić ze starego pieca, jednego z tych, które płoną doszczętnie. Otworzyłam oczy i żałowałam, że tego nie zrobiłam. Świat wokół mnie nie był już taki sam. Nie było już stołów, witryn sklepowych, ciast. Byłem gdzie indziej. Miejsce, które wydawało się czekać na mnie od dawna. Ale to, co mnie tam czekało, to był dopiero początek. Kiedy otworzyłam oczy, zdałam sobie sprawę, że nie jestem już w kawiarni. To nie był zwykły sen, taki, o którym zapomina się po przebudzeniu. To było prawdziwe. To było tak, jakby mnie wyrwano z własnego życia i wrzucono w miejsce, gdzie czas i przestrzeń nie miały sensu. Zapach był pierwszą rzeczą, która mnie uderzyła. Silny, duszący, jak dym zmieszany z czymś zgniłym. Zupełnie jakby samo powietrze było chore. Z każdym oddechem drapało mnie w gardle. Otoczenie było ciemne, ale nie była to zwykła ciemność. Miał wagę, miał prezencję. Wydawała się żywa, jakby mnie obserwowała. Ziemia pod moimi stopami była nierówna, ciepła i lekko pulsująca, jakby oddychała. Moje kroki odbijały się echem w ciszy, która zdawała się ze mnie drwić. Nie wiedziałem, gdzie jestem, ale każda część mojego ciała ostrzegała mnie. Nie powinieneś tu być. Wtedy właśnie zobaczyłem światła. W górze, pośród ciemności, niektóre punkty świeciły. Czerwony, żółty, pomarańczowy. Żywe kolory, migające jak szyldy sklepów. Kiedy podszedłem bliżej, zdałem sobie sprawę. To były znajome nazwiska, znane marki, takie, jakie widzisz na co dzień w reklamach, na opakowaniach, na ulicach. Ale tutaj, w tym miejscu, litery były zniekształcone. Niektóre zdawały się drżeć same, inne poruszały się, jakby były zrobione z żywego ciała. Jasność przyciągała uwagę, ale nie przynosiła ukojenia. To był fałszywy, niemal demoniczny blask. Szedłem dalej.
Ulice były wąskie, ciasne, pełne znajomych fasad, ale coś było nie tak. Drzwi były otwarte, ale nikt nie wchodził. Nawet nie wyjeżdżając. Wewnątrz po prostu pustka. Ciemna pustka, jakby wszystko zostało wessane w jakieś gorsze miejsce. Kiedy skręciłem za róg, smród się pogorszył. Było smażone, ale to nie było normalne. Miała w sobie gorycz, od której skręcał się mój żołądek. Na znaku widniała nazwa sieci fast foodów, którą każdy rozpoznałby. Drzwi same się otworzyły, skrzypiąc, jakby były żywe. Ze środka wiał gorący wiatr, niosąc ze sobą ten sam zapach starego oleju zmieszanego z czymś zgniłym. Wszedłem, a w środku horror dopiero się zaczynał. Nie było klientów, żadnych rozmów, żadnych dźwięków wydawania rozkazów. Tylko dźwięk gotującego się oleju i metaliczny dźwięk brzęczących sztućców. Za ladą rząd kucharzy, wszyscy z pustymi oczami, bez życia, bezwyrazowy. Pracowali w milczeniu, niczym lalki sterowane niewidzialnymi sznurkami. We frytownicach bulgotał olej, ale było coś dziwnego. Dźwięk był ostrzejszy, bardziej niepokojący. Zajrzałem do środka jednej z patelni i widziałem to. To nie były tylko frytki. Coś w środku się poruszało. Coś małego, powoli drgającego, jakby wciąż żywego. Moje serce przyspieszyło. Próbowałam się wydostać, ale moje stopy przykleiły się do podłogi. Coś mnie powstrzymywało. Coś, co chciało, żebym zobaczył, co będzie dalej. W najciemniejszym kącie kuchni zebrała się grupa kucharzy. Wokół metalowej umywalki. Unosząca się z niego para miała zielonkawy odcień. W powietrzu unosił się słodki, zgniły zapach. Coś szeptali. To nie był wspólny język. To były słowa, których samo usłyszenie sprawiało ból. Jeden z kucharzy podniósł chochlę pełną gęstego, ciemnego płynu. Podniósł go wysoko i powiedział zimnym głosem: dokonano wymiany. Sukces został kupiony. Pozostali ukłonili się. W ciszy. Z szacunkiem. W tym momencie zrozumiałem. Nie gotowali jedzenia. Karmili czymś znacznie większym. Coś, co wymagało czegoś więcej niż tylko składników. Gotowali z duszami, a każdy posiłek miał cenę, której świat nie widział. Ścieżka ciągnęła się dalej, jakby coś wciągało mnie coraz głębiej w ten mroczny świat. A ja posłuchałem, nie rozumiejąc dlaczego. Z każdym krokiem ciśnienie w powietrzu rosło. Ciemność zdawała się oddychać, obserwując mnie, jakby chciała mi pokazać coś, czego jeszcze nie byłam gotowa zobaczyć. Ale poszedłem za nim. Wtedy poczułem inny zapach, inny niż poprzednio smażone potrawy. To było słodkie, ale nie jest to przyjemna słodycz. Było przesłodzone, sztuczne, zbyt mocne, jakby próbowało ukryć za sobą coś zgniłego. Spojrzałem w górę i zobaczyłem przed sobą ogromną fabrykę. Kolorowe i żywe szyldy ogłaszały nazwę jednej z najsłynniejszych marek napojów bezalkoholowych na świecie. Taki, który z pewnością miałeś już w rękach. Ale teraz w tym miejscu nic z tego nie wydawało się szczęśliwe.
Fasada zdawała się uśmiechać, lecz oczy były puste. Podszedłem powoli. Frontowa brama sama zaskrzypiała i otworzyła się, jakby wiedziała, że nadchodzę. Wszedłem, a to, co zobaczyłam w środku do dziś, wywołuje u mnie dreszcze. Środowisko było czyste, nawet zorganizowane. Maszyny pracowały w doskonałej synchronizacji. Butelki toczyły się po przenośnikach taśmowych, napełniając się jasnym, musującym płynem, który wszyscy znamy. Dźwięk stukających pokryw, dźwięk przesuwania się mat, wszystko było precyzyjne, jakby było częścią rytuału. Jednak tym, co mnie najbardziej przeraziło, byli ludzie. Pracownicy ubrani w nienaganne mundury, rękawiczki, czapki, a jednak coś było nie tak. Nie rozmawiali, nie uśmiechaj się, nie patrzyli na siebie. Po prostu poruszali się w zsynchronizowany, mechaniczny sposób, jakby zapomnieli, że są ludźmi. Oczy mieli zapadnięte, a wyraz twarzy pusty. To było tak, jakby ich dusza została wyssana tu i teraz. Na środku fabryki widziałem mężczyznę stojącego przed pełną butelką. Nie sprawdzał produktu. Trzymał go obiema rękami, jakby to było coś świętego. Powoli podniósł butelkę, jakby coś oferował i zaczął mamrotać dziwne słowa. Wtedy to samo zrobili jeden po drugim pozostali pracownicy. Bez wyrazu podnieśli butelki, powtarzając ten gest w ramach cichego uwielbienia. Powietrze stało się ciężkie. Po całym pomieszczeniu zaczął rozchodzić się niski dźwięk. To nie było z maszyn. Był to lament, stłumiony krzyk, jakby wiele głosów było gdzieś uwięzionych i próbowało się wydostać. Całe moje ciało drżało. Coś w tym miejscu żyło, ale nie było to naturalne. Dotarłem do ciemnego zakątka fabryki. Za niektórymi maszynami znajdowały się stosy metalowych bębnów, brudne, porysowane, z wyrytymi symbolami, które wyglądały jak blizny. Zszedłem na dół. Na jednej z beczek przeczytałem krzywo przyklejoną etykietę. Esencja witalna. Przełknąłem ciężko. W tych bębnach mieściły się nie tylko syropy i barwniki. Nie, wewnątrz było coś więcej. Coś, co zostało komuś zabrane. Kawałek życia, z duszy, energii ludzkiej. W tamtym momencie wszystko miało sens. Uzależniający smak i uczucie, jakie powodował napój gazowany, to nie była tylko chemia. To był pakt. Niewidzialna umowa zamaskowana reklamą, uśmiechami i prezentami. Nie tylko sprzedawali napoje. Podawali coś znacznie mroczniejszego. Coś, co kosztuje znacznie więcej niż pieniądze. A świat, świat pił to codziennie, nie mając pojęcia, co połyka. Po wyjściu z fabryki sody myślałem, że widziałem najgorsze. Myślałam, że nic innego nie jest w stanie mnie tak zaskoczyć i przestraszyć. Ale się myliłem. Bardzo się myliłem. To, co nastąpiło potem, było jeszcze bardziej okrutne, cichsze i bardziej zamaskowane. Zapach pojawił się przed obrazem. Słodki, znajomy, niemal dziecięcy zapach. Te zapachy, które kojarzą się z przyjęciem urodzinowym, dzieciństwem, radością.
Ale coś było nie tak. To było zbyt słodkie, zbyt mocny, a za tym przyjemnym zapachem kryło się dziwne, obrzydliwe tło, jakby próbował coś ukryć. Przede mną pojawiła się ogromna fabryka. Fasada była kolorowa, niemal wesoła. Na tablicach pojawiały się frazy obiecujące szczęście w każdym cukierku, w każdej czekoladzie. Ściany zdobiły kreskówki. Wydawało się, że zrobiono wszystko, aby uspokoić, zaczarować. Ale w środku już czułam ten ciężar. Coś mi mówiło, że nie powinnam tam wchodzić, ale wszedłem. Gdy tylko przekroczyłem próg, po plecach przebiegł mi lodowaty dreszcz. Powietrze się zmieniło. Stało się gęstsze, cięższy. Nie chodziło tylko o zapach. To była cisza. Ten rodzaj ciszy, która krzyczy. Główna sala była ogromna, pełno toczących się przenośników, brzęczących maszyn, bulgoczących kotłów. Z zewnątrz wyglądało to na szczęśliwe miejsce, ale w środku było to bezduszne miejsce. Wszystko działało doskonale, jak ciało bez serca. I wtedy to zobaczyłem. Nie było tam osób dorosłych, które tam pracowały. To byli dzieci, małe, w różnym wieku, wszyscy ze spuszczonymi głowami, rękami pokrytymi cukrem i pustymi oczami. Nie uśmiechaj się, nie rozmawiali. Po prostu pracowali, jakby nie byli już dziećmi, jakby już w ogóle nie wiedzieli, czym jest granie. Wyglądało to tak, jakby byli tam uwięzieni przez długi czas. Nie nosili butów. Ubrania były noszone, niektóre podarte. Żaden z nich nie odwrócił wzroku. Nikt nie narzekał. To było tak, jakby zaakceptowali ten los bez stawiania oporu. Jakby coś już zostało z nich wyrwane. Schowałem się za kolumną i obserwowałem. Zobaczyłem mężczyznę. Musiał to być nadzorca, stojącego obok dużego kotła, w którym bulgotał karmelizowany płyn. Trzymał małą fiolkę z ciemną substancją, a wlewając go do mikstury, mamrotał ciche, prawie niedostrzegalne słowa. Słowa, które nie należały do żadnego znanego mi języka. I właśnie w tym momencie wydarzyło się coś dziwnego. Dzieci wokół nich zatrzymały się na sekundę. To była tylko sekunda, ale to wystarczyło. Ich spojrzenia stały się jeszcze bardziej puste, jakby część ich została wyrwana, jakby coś zostało wyrwane i nikt tego nie dotykał. Poczułem, jak opada mi żołądek. Rozejrzałem się. Na ścianach wizerunki uśmiechniętych dzieci trzymających kolorowe słodycze. Reklamy. Ale przyglądając się bliżej, zauważyłem. Twarze na zdjęciach były rozmazane. Spływały jak mokra farba. Szczęśliwe miny stopniowo znikały, topniejąc pod oczami każdego, kto odważył się zobaczyć naprawdę. I wtedy zrozumiałem. Te słodycze to nie tylko cukier, barwniki i brokat. Niosli coś, czego nie można było zobaczyć. Niosły wspomnienia, emocje, części dusz tych dzieci.
Każda kula, która opuściła ślad, zabrała ze sobą fragment życia. Mały kawałek kogoś, kto nawet nie miał czasu dorosnąć. A świat na zewnątrz? Świat pochłonął to bez zastanowienia. Po drugiej stronie właściciele uśmiechali się. Zyski rosły. Maszyny kręciły się bez przerwy. Ale tam, na tej słodkiej, lepkiej podłodze, zobaczyłam prawdę i była gorzka. Sprzedawali dzieciństwo, wysysając niewinność, pakuj cierpienie, jakby było radością. A co najgorsze, nikt nie widział, nikt nie podejrzewał, ale widziałem to, wiedziałem i to mnie zniszczyło od środka. Po wszystkim, co widziałem, pustą kuchnię typu fast food, bezduszne oczy pracowników, ciche rytuały, esencję witalną używaną w napojach bezalkoholowych, drenaż dzieci w fabryce cukierków, pomyślałem, że nic innego nie może na mnie wpłynąć, że moje serce już wystarczająco zniosło. Ale to, co stało się potem, było czymś, z czym nie poradziłyby sobie żadne przygotowania. Wszystko wokół mnie zaczęło się trząść. Na początku było jasno, dreszcz pod stopami, jakby sama ziemia oddychała. Ale wibracje rosły, powietrze stało się ciężkie, prawie stałe, jakbym znajdowała się w czymś żywym, poruszającym się powoli i obserwującym mnie. Fabryczne światła znikały jedno po drugim, pochłonięte przez ciemność. Zniknęły słodkie, kwaśne i spalone zapachy i nad wszystkim zapadła głęboka cisza. Cisza tak intensywna, że zdawała się boleć. Ten rodzaj ciszy, która zapowiada, że coś się wkrótce wydarzy. Potem przyszło światło. Najpierw mała złota kropka pojawiająca się pośród całkowitej ciemności. Potem urosło. Mocny, ciepły, ale różni się od wszystkiego, co czułem do tej pory. To światło nie paliło się. To nie było straszne. Przeciwnie, niosła spokój tak prawdziwy, tak intensywny, że całe moje ciało się zrelaksowało, nawet nie rozumiejąc, co się dzieje. Wtedy właśnie się pojawił. Postać ubrana na biało, prosta, ale z obecnością tak potężną, że moje ciało się zatrzymało. Jego oczy były głębokie, spokojne, jakby widziały wszystko. Każdą myśl, każde uczucie, każdy strach, który skrywałem głęboko w sobie. Ale zamiast osądzania była miłość. Miłość tak czysta, że doprowadziła mnie do płaczu, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Wiedziałem, kim on był. Nie musiałem pytać. Poczułem to. Jezus. Moje kolana ustąpiły. Nie siłą, ale prawdą. Nie można było przed nim stanąć. Poczułam się mała, brudna i zdezorientowana. Ale on zbliżył się. Nie w pośpiechu. Spokojnie. Z obecnością. Zadzwonił do mnie po imieniu. Nie byle jakie, ale moje. I powiedział: Miguel, widziałeś to, czego wielu nie chce widzieć. Wędrowałeś pomiędzy ukrytymi paktami. Widziałeś cenę sukcesu okupionego życiem. Moje serce biło jak szalone. Wróciły mi do głowy obrazy. Skorupa czarnej esencji, bezdźwięczne dzieci, beczki esencji witalnej.
Wszystko. Ale dlaczego ja? Udało mi się zapytać zdławionym głosem. Po co mi to pokazywać? Spojrzał na mnie ze współczuciem, bo prawdę trzeba powiedzieć. Wielu nadal jest niewidomych, żyją w oszustwie, wierząc w puste obietnice. Widziałeś na własne oczy, że sukces zrodzony z poświęcenia innych jest przekleństwem, nie błogosławieństwo. Płakałam, nie ze strachu, z ulgą, bólu, prawdę mówiąc. Więc nie ma innego wyjścia? Zapytałem z resztką nadziei. Jezus uśmiechnął się. Spokojny, prawdziwy uśmiech. Zawsze jest nadzieja, ale zaczyna się od wyboru, żeby zobaczyć, w pokucie i odwaga do zmiany. Światło wokół niego stało się jaśniejsze. Moje ciało było lekkie, jakbym był stworzony z wiatru. A teraz idź, Miguel. Powiedz mi, co widziałeś. Ktoś musi zapalić światło tam, gdzie jest tylko ciemność. Zanim zdążyłem cokolwiek powiedzieć, światło całkowicie mnie otoczyło. I obudziłem się. Wróciłem do swojej kawiarni. Ale wszystko, wszystko we mnie zmieniło się na zawsze. Obudziłem się z szoku. Moje ciało oblał zimny pot. Serce biło mu tak mocno, że miał wrażenie, że zaraz wyskoczy mu z ust. Rozejrzałam się dookoła, próbując zrozumieć, gdzie się znajduję. Stopniowo zdałem sobie sprawę, to była moja kawiarnia. Te same stoły, te same ściany, ten sam zapach świeżo parzonej kawy w powietrzu. Ale coś było innego. Wszystko wydawało się cichsze, wolniejsze, jakby czas się zatrzymał. Wstałam powoli, wciąż czując ciężar tego, czego doświadczyłam. Przez chwilę myślałam, że to tylko zły sen, ale tak nie było. Obrazy były zbyt wyraźne w mojej głowie, zbyt realne. Zapach zgniłego, smażonego jedzenia, puste oczy pracowników, milczące dzieci, głos Jezusa. Wszystko nadal we mnie było. I wiedziałem. Widziałem to, czego nikt inny nie widział. Podeszłam do okna kawiarni i spojrzałam na słodycze. Te same, które zrobiłem z takim uczuciem. Ale teraz widziałem to inaczej. Zrozumiałem. Nie chodziło tylko o sprzedaż żywności. Chodziło o to, co stawiamy ludziom na stołach. O tym, co godzimy się milczeć, aby dalej przetrwać. Nie mogłam już dłużej tego ignorować. Tego ranka coś się we mnie zmieniło. Moje spojrzenie, moje sumienie, moja misja. To, co wydawało się kolejną porażką komercyjną, było w rzeczywistości powołaniem. I teraz dokładnie wiedziałam, co muszę zrobić. Nie mogłam już udawać, że nie wiem. Rozpoczęła się transformacja. Po tym przebudzeniu nic nie miało już sensu jak wcześniej. Nie mogłam już patrzeć na proste menu, nie pamiętając scen, których byłam świadkiem. Każda kolorowa paczka, każde wesołe hasło teraz niosły kolejny ciężar. Widziałem to, czego wielu nie widziało, albo czego woleliby nie widzieć. W następnych dniach spokój nie powrócił. Przeciwnie, niepokój narastał we mnie niczym płomień. Wiedziałem, że mam misję. Nie mogłam zachować tego dla siebie. Nie po tym, co widziałem. To było tak, jakby całe moje życie było tylko drogą prowadzącą do tego momentu. Momentu otwarcia ludzkich oczu.
Zacząłem od mojej kawiarni. Zmieniłem wszystko. Wyciąłem dostawców, wyeliminowałem wątpliwe składniki, wyszukałem lokalne gospodarstwa. To już nie był tylko biznes. To był opór, schronienie przed niewidzialnym i okrutnym systemem. Ale wiedziałam, sama zmiana przestrzeni nie wystarczyła. Musiałem porozmawiać, pokazywać. Krzycz, jeśli to konieczne. Stworzyłem bloga. Zacząłem opowiadać swoją historię. Pokazałem kulisy branży, których nikt nie chce pokazywać. Mówiłem prosto, bezpośrednio, zgodnie z prawdą. Początkowo wielu było sceptycznych. Mówili, że to przesadzone, teoria spiskowa. Ale inni, inni zaczęli się budzić. I z każdą otrzymaną wiadomością, z każdą osobą dotkniętą prawdą, widziałam, że nie jestem sama, że moja misja dopiero się zaczyna. Ale ostrzeżenia też się pojawiły. Zawoalowane groźby, jakby chciał powiedzieć, zamknij się, posuwasz się za daleko. Ale teraz było już za późno. Widziałem. Ja wiem, jeśli doszedłeś tak daleko, to dlatego, że coś w tobie też to poczuło. Może zwątpienie, może ucisk w klatce piersiowej. A może Bóg użył tej historii, aby pokazać ci coś, co musiałeś usłyszeć. Ponieważ nic z tego nie jest tylko strachem lub ciekawością. To ostrzeżenie. Prawda jest taka, że wiele się przed nami ukrywa. I chociaż żyjemy automatycznie, konsumując to, co jest nam oferowane, są ludzie, którzy czerpią korzyści z naszego milczenia. Ale kiedy ujrzymy prawdę, mamy wybór: zamknąć oczy albo wstać i zająć się czymś innym. Teraz chcę to usłyszeć od ciebie. Co najbardziej wywarło na tobie wrażenie w tym zeznaniu? Komentarz poniżej. Prawdę mówiąc, opowiedz mi, co czułeś, co przeszło ci przez głowę podczas oglądania. Porozmawiajmy w komentarzach, ponieważ nie jesteś sam. A może to, co tu powiesz, obudzi też kogoś innego. Jeśli ta historia w jakikolwiek sposób poruszyła twoje serce, zostaw lajka i subskrybuj kanał już teraz. Nie chodzi tylko o to, żeby pomóc filmowi. Chodzi o to, żeby to przesłanie dotarło do tych, którzy muszą je usłyszeć. I nigdy nie zapominajcie, Bóg nie chce, abyśmy żyli w zwiedzeniu. On jest lekki, a kiedy światło wkracza, ciemność traci swoją siłę. Jeśli teraz to widzisz, to nie przypadek. To Bóg wzywa cię, żebyś widział właściwymi oczami. Niech On błogosławi twoje życie. I do następnego filmu.